O, te płatne parkowanie przy różnych sklepach. Yy, tutaj na przykład KAUFLAND. Kto z Was wjeżdżając przeczyta to wszystko pisane drobnym drukiem, a jest napisane, że jak wjeżdżacie, to mm, zawieracie umowę. Zawarcie umowy najmu miejsca parkingowego poprzez wjazd na teren parkingu korzystający z parkingu zawiera za spółką umowę najmu miejsca parkingowego. Więc parking jest niby bezpłatny dla klientów przez trzy godziny. Nie wiadomo, co to znaczy karencja sześć godzin. Są kary za brak opłat. Te parkingi są w takich miejscach jak dworzec P K P, P K S, na przykład w Białymstoku, że faktycznie zachęcają do korzystania długo. Opłata dodatkowa za brak ważnego biletu sto pięćdziesiąt złotych. Gdyby nie te opłaty, to na przykład yy, ktoś mógłby sobie zaparkować tutaj na tym parkingu za darmo i pojechać pociągiem czy autobusem na jakiś dłuższy wyjazd, wielogodzinny, wielodniowy, i miałby darmowy parking, więc z jednej strony rozumiem yy, właścicieli tych parkingów, że yy, próbują przeciwdziałać takim przypadkom, żeby były wolne miejsca na parkingu, a nie żeby mieli stale zastawiony parking parkującymi za darmo pojazdami, na przykład klientów dworców P K P czy P K S, czy okolicznych budynków. Ale z drugiej strony są też te artykuły w sieci, że to domaganie się tej karnej opłaty sto pięćdziesiąt złotych jest dosyć wątpliwe prawnie, bo yy, kierowca może zignorować takie wezwanie. Yy, najgorsze, co może zrobić, to odwołać się od takiego wezwania, yy, bo w odwołaniu musi podać swoje dane yy, adresowe i tak dalej, a generalnie prawo zabrania nakładania jakichś opłat na numer rejestracyjny pojazdu. Trzeba ustalić sprawcę, więc jeżeli ktoś składa w postępowaniu reklamacyjnym teoretycznie reklamację, to przyznaje się, że był sprawcą <laughs> kierującym tym pojazdem, więc wtedy sprawa trafia do sądu. A jeżeli zignoruje, to często po prostu taki, taką karę to, no to nie można ustalić, kto tak naprawdę był kierującym pojazdem, bo z bazy danych C E P I K, czyli po numerze rejestracyjnym pojazdu, wiadomo tylko, kto jest właścicielem pojazdu, na kogo pojazd jest zarejestrowany. A tu nawet ładowarka samochodów elektrycznych, proszę, że KAUFLAND wspiera zrównoważony rozwój.